Czy Bunyip to tylko mityczne stworzenie z wierzeń aborygenów, czy jest to faktycznie żyjące, nieznane nauce stworzenie zamieszkujące bagna i laguny w niedostępnych regionach Australii? W języku aborygenów Bunyip oznacza diabła lub ducha. Bunyip to zgodnie z opisami nieznany gatunek dużego torbacza, który przez różnych świadków był różnie opisywany. W przypadku sześćdziesięciu procent obserwacji kryptyda opisywana jest jako przypominająca fokę lub psa. Z kolei dwadzieścia procent relacji opisuje Bunyipa jako stworzenie z długą szyją i małą głową. Pozostałe dwadzieścia procent opisów jest niejednoznaczna. Relacje mówiące o tym, iż stworzenie przypomina fokę, twierdzą, że ma ono od około jednego i dwóch dziesiątych do jednego i ośmiu dziesiątych metra długości. Jest pokryte długą brązową lub czarną sierścią. Posiada okrągłą głowę i wąsy jak u foki, wydry lub buldoga. Ma świecące oczy, duże uszy i nie ma ogona. W przypadku relacji mówiących o długiej szyi stworzenie ma od około półtorej do czterech i pół metra długości. Jego futro jest czarne lub brązowe. Głowa przypomina końską lub podobną do emu. Ma duże uszy, małe kły. Szyja ma około jednego metra długości i jest pofałdowana. Ma cztery nogi, a u każdej z nich po trzy palce. W tych relacjach Bunyip ma ogon jak u konia. Czasem w opisach Bunyip ma płetwy i kły jak u morsa. Bunyip jest stworzeniem lądowo-wodnym, prowadzi nocny tryb życia. Bunyipy, zdaniem aborygenów, pływają niezwykle szybko przy wykorzystaniu płetw lub łap. Wydaje głośne ryki, żywi się rakami. Składa jaja w gniazdach dziobaka znajdujących się w norach pod wodą. W wierzeniach aborygenów Bunyip jest wodnym duchem, który zjada kobiety i dzieci i powoduje choroby. Zamieszkuje bagna, rzeki i jeziora Wiktorii, Nowej Południowej Walii i wschodniej Południowej Australii. Szczególna aktywność Bunyipa przypada w okolicach jezior George i Bathurst, miejsc świętych dla aborygenów z tego regionu. Jeziora położone są w pobliżu australijskiego terytorium stołecznego, miejsca znanego z obserwacji innych kryptyd, takich jak kotów widm, jawi, a nawet tygrysa z Queensland. W czerwcu tysiąc osiemset pierwszego roku mineralog Joseph Charles Bailey z francuskiej ekspedycji Le Géographe zgłosił, że słyszy ryk jakiegoś dużego zwierzęcia w Swan River w zachodniej Australii. Przestraszeni kolonizatorzy uciekli, sądząc, że niedaleko czai się jakieś ogromne i niebezpieczne zwierzę. Najwcześniejsze obserwacje kolonistów miały miejsce w Lake Bathurst. Edward Smith Hall, później założyciel Banku Nowej Południowej Walii, widział zarówno odmianę podobną do foki, jak i odmiany długoszyjne. W listopadzie tysiąc osiemset dwudziestego pierwszego roku Hall obserwował w wodzie czarnego Bunyipa z głową buldoga przez pięć minut.
W grudniu tysiąc osiemset dwudziestego drugiego roku wycierał się po kąpieli na wschodnim brzegu jeziora, gdy zobaczył metrową czarną szyję i głowę unoszącą się na powierzchni wody w odległości około trzystu metrów. Nieco później okazało się, że żaden z miejscowych aborygenów pytany o dziwne stworzenie nie chciał o nim rozmawiać ani zobaczyć miejsca, w którym zostało ono zaobserwowane. Czasopismo Geelong Advertiser w lipcu tysiąc osiemset czterdziestego pierwszego roku zamieściło informację, że w stanie Victoria znaleziono nieskamieniałą kość, będącą częścią stawu kolanowego zwierzęcia o niespotykanie dużych rozmiarach. Odnalazł ją pewien aborygen, który następnie stwierdził, że należała ona z pewnością do Bunyipa. Tubylec sporządził nawet szkic zwierzęcia, które przypominało hadrozaura. Ponadto, gdy kość została pokazana innym aborygenom, ci niezależnie od siebie stwierdzili, że należała ona do Bunyipa. Opowiedzieli oni następnie całą serię relacji mówiących o tym, że kilka znanych im osób zostało zabitych przez takie zwierzę. Bunyip z ich opowieści miał być stworzeniem ziemnowodnym, składać jaja i łączyć cechy ptaka i krokodyla. Jeden z tubylców o nazwisku Mumbowran pokazał badaczom kilka głębokich ran na piersi. Twierdził, że to Bunyip zranił go pazurami podczas walki, jaką stoczył z potworem. Pracownicy George'a Holdera lub Hoppera widzieli dwa podobne do konia Bunyipy w Pika Lake w Nowej Południowej Walii w latach czterdziestych dziewiętnastego wieku. Athol Fletcher znalazł czaszkę Bunyipa wzdłuż rzeki Murrumbidgee w Nowej Południowej Walii w tysiąc osiemset czterdziestym szóstym roku. W czaszce brakowało wierzchołka, przodu pyska i żuchwy. Miała ona około dwudziestu dwóch centymetrów długości. Oczodoły znajdowały się nienaturalnie blisko górnej szczęki. Po raz pierwszy czaszka została zbadana przez Jamesa Granta, który uznał ją za czaszkę płodu nieznanego zwierzęcia. William S. Macleay uważał również, że pochodzi ona od młodego zwierzęcia, ewentualnie płodu. Porównując ją do czaszki płodu klaczy, pomyślał, że najprawdopodobniej należy do zdeformowanego źrebaka. Na podstawie ilustracji Sir Richard Owen w Anglii określił to jako czaszkę cielaka. Została zabrana do Muzeum Australijskiego w Sydney, lecz zaginęła. W kwietniu tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku pasterz biwakujący niedaleko laguny Midgeon miał zobaczyć dziwne, szybko płynące stworzenie o wiele większe od Red Rivera, pokryte lśniącą czarną sierścią. Zwierzę nie miało ogona, ale wyposażone było w bardzo długie uszy. Bunyip miał być widziany także w tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku w słonym jeziorze Corangamite. Stworzenie to podpłynęło tak blisko burty statku, że przerażeni widokiem stwora pasażerowie wpadli w panikę. Następstwem tego była ich ucieczka w przeciwnym kierunku i wywrócenie jednostki.
Tym razem Bunyip opisany został jako zwierzę wielkości psa myśliwskiego. Miał okrągłą głowę z bardzo małymi uszami. dwudziestego kwietnia tysiąc dziewięćset trzynastego roku Oscar Davis i W. Harrison mieli ujrzeć na zachodnim brzegu Tasmanii dziwne zwierzę wodne. Mężczyźni opisali je jako mające około pięć metrów długości i jeden i dwie dziesiąte metra wysokości, z małą głową i długą szyją. Stworzenie pokryte było brązowym futrem, miało cztery nogi i poruszało się z dużą prędkością, zostawiając ślady długości dwudziestu dwóch centymetrów. ósmego września tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku L. Keegan i jego żona zgłosili, że widzieli zwierzę o długości jeden i dwóch dziesiątych metra długości z kudłatymi uszami kilka razy w ciągu dwóch ostatnich tygodni w Lauriston Reservoir w Wiktorii. Twierdzili, że stworzenie używało swoich uszu do pływania z ogromną prędkością. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku Jack Mitchell zebrał wiele opowieści aborygenów, farmerów i turystów, którzy mieli obserwować bunipy w rzece Macquarie pomiędzy Wellington i Warren w Nowej Południowej Walii. Mniej więcej z tego samego okresu, z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku, pochodzi relacja mówiąca o zagadkowym, ryczącym zwierzęciu rozbryzgującym błoto na brzegu rzeki Narang. Współczesne obserwacje bunyipa są sporadyczne, większość z nich jest niejasna lub wręcz fantastyczna. Długoszyja odmiana bunyipa nie była widywana od dziewiętnastego wieku i być może wymarła. Istnieje kilka teorii próbujących wyjaśnić, czym jest Bunyip. Najczęściej mówi się, że są to australijskie uchatki, kaczka piżmowa, dorsz Murraya lub krokodyl słodkowodny. Jeszcze inne teorie sugerują, że może to być nieznana jeszcze foka słodkowodna endemiczna dla południowo-wschodniej Australii lub nieznany, podobny do wydry gatunek torbacza. Bardziej niezwykłe teorie upatrują w bunipie australijskie wersje długoszyjnych potworów słodkowodnych, jak Nessie, Isi czy potwór z Ogopogo. Być może Bunyip jest również torbaczem z czwartorzędu, który dotrwał do naszych czasów. Mógł to być zasugerowany przez Tima Flannery'ego i Michaela Archera Palorchetes z pyskiem tapira wielkości byka lub zasugerowany przez C V Andersona i Karla Schuckera Diprotodon o długości ciała do trzech i trzech dziesiątych metra z czaszką o długości jednego metra. Jednak żadne z tych stworzeń nie było zwierzęciem wodno-lądowym, lecz w pełni lądowym. Czy Bunyip to tylko stworzenie z legend? Czy też stanowi ono tylko wytwór wyobraźni? A może jest to faktycznie żyjące, nieznane nauce stworzenie?